Co za wspaniały dzień, żeby wybrać się na przejażdżkę. Mój kochany samochodzik jest taki piękny. Wow, ale ekstra fura. Co to? Czyje to auto? Cześć dziewczyny, co sądzicie o moim nowym samochodzie? Jest taki fajny jak ja, co? Chwali pięta. Siema chłopaki, jak wam się podoba mój samochód? Mam pomysł. Zaczynamy nasz nowy challenge. Różowy samochód kontra czarny samochód. Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi. Zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow. Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie?
Oh, thank you.
Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. Trzy, dwa, jeden. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce. Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No okej. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie. Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę ledową, będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo ja. Alex nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem, mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale.
Okej, zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie.
Oh.
A nie mówiłem? A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, breloczek do kluczy. Jestem mistrzem.
Oh.
Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Wita.
Yeah!
Jakie to wspaniałe. Co to jest? Alex znowu kopiuje moje pomysły. Hmm. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, nawet dla mojego ukochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny. Patrz, jaki mam samochód i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne! Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłeś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O tak, zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód. Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia. Pozwól, że to wezmę.
Okay.
Ciekawe, co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, wiejemy! Pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak pilnujesz moich rzeczy? Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co. A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą. Co za fajna gra, nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić?
Hmm.
Mam pomysł. Od gry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor.
Idealnie się wpasował. No i konsola! Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się. Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra, pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik. Mam trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super! Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej? Im więcej świateł, tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko. Co to? Idziemy tam? Fajnie. My też. A co ze mną? Moi przyjaciele przyszli. Bawmy się razem. Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Gra sam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Alex, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci, jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co. A. Wow, jaka piękna sukienka. Kupuję ją. Oj, chyba nie mam pieniędzy. Lili, taka wieśniara jak ty nie potrzebuje drogich sukienek. Ja mam mnóstwo pieniędzy i wydam je właśnie na ten piękny strój. Proszę.
Wow.
Bardzo dziękuję. Na razie, wieśniaro. Przepraszam. Co? Wow, czy to dla mnie? Cała masa pieniędzy. Nie tak szybko. Chodź ze mną. Hurra, będę bogata. O czym ona mówi? Muszę to sprawdzić, żeby się dowiedzieć. Stój! Zanim pójdziecie dalej, musicie założyć maski. No dobra. Teraz nic nie widzę.
Mila, uważaj! Oj, ściana. No i gdzie my jesteśmy? Patrzcie, zaczyna się odliczanie. Co to znaczy? To znaczy, że zamierzam pokonać was we wszystkich konkurencjach, nieudacznicy. Trzeba tylko przejść po tej belce. Chyba to nie było takie proste. Dobra, na pewno sobie poradzę. Dam wielkiego kroka. Ups, co za pech. Jakie urocze. Co za gama kolorystyczna. Muszę stąd szybko zejść i zmienić spodnie. Udało się. Dałeś czadu, Alex, rozbawiłeś nas. Teraz moja kolej. Trzeba iść bardzo powoli, aby utrzymać równowagę. Oj, to jest niestabilne. Zaraz spadnę. O nie! Dobrze, że zdążyłam złapać się tej belki. Muszę tylko się jakoś doczołgać. Jak się boję. Nie mogę na to patrzeć. O wiele wygodniej jest poruszać się na siedząco. Gratulacje, Wita! A jak ja mam się uporać z tą kłodą? Wiem, muszę spiłować obcasy.
What?
Co ona robi? Teraz mam buty na bardzo cienkich i ostrych szpilkach. W nich na pewno uda mi się przejść. Wow, świetnie jej idzie. Został jeszcze jeden ostatni krok. Udało mi się. Lili, teraz ty.
Hmm.
Wiem, też użyję szpilek. Co prawda to wsówki do włosów, ale jak się je wbije w moje baletki w taki sposób, to będą wyglądały jak szpilki. Teraz jestem gotowa do testów. To działa! Lili, uważaj!
Oh no!
Gotowe! Udało mi się! Ojej! Gdzie jesteśmy? Wygląda na kolejne wyzwanie. Co trzeba robić? Nie wiem. O nie, prawie mnie trafił! To straszne! Pomocy! Spokojnie, zajmę się tymi kulkami. Patrzcie, jak trzeba robić uniki i weźcie przykład.
What?
Wita, czy możesz być ostrożniejsza? Nic nie widzę. Gdzie są moje okulary? Wiem, to jest jak taniec. Z takim nastawieniem i moimi kocimi ruchami żadna piłka mnie nie trafi. A co ja mam zrobić? Robię uniki jak tylko mogę. Świetnie sobie radzisz, Mila. Nie podlizuj się, Alex. Mam genialny plan. Alex, chodź tu na chwilkę.
Udało się. Ach, ci faceci. Unik w prawo? Dobra robota. O, tu są moje okulary. W końcu czas minął. Co? Nie macie na sobie ani jednej plamki, a jestem cały brudny. To straszne. Ej, jestem już cały w farbie, więc nie potrzebuję więcej. Jestem cały niebieski. Nigdy się nie domyję. Patrzcie, Alex też zniknął. To straszne. Wygląda na to, że to nowa runda. Fu, co za ohyda. To się rusza. Oczywiście, to przecież robaki. Ale żeby wygrać, trzeba je wszystkie zjeść. I jestem na to gotowa. Jeśli Lili może to zrobić, to ja też. Determinacja w oczach i odpowiednie nastawienie. To jest mój przepis na zwycięstwo. Najważniejsze, żeby się nie zatrzymywać i wyobrażać sobie, że jesz Nesquik, a nie jakieś robale. Dobra, będę musiała to zrobić. To obrzydliwe. Nienawidzę robaków. Są takie ohydne. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Ojej, Wita i Lili już prawie skończyły. Trzeba coś wymyślić. I już wiem co. Co to za dziwne uczucie? Mam wrażenie, że coś łaskocze mnie po plecach. Baw się dobrze, Wita. Za chwilę zobaczysz, że twoja miska zapełnia się smakowitymi robaczkami. Nie wierzę. Przecież wszystko zjadłam. Mila, masz przechlapane. W samą porę. Co? Ja mam najwięcej? Nie. Czy to znaczy, że przegrałam? Pomocy! Ratunku! Ja chcę kontynuować challenge. To jeszcze nie koniec? Wygląda na to, że nie. I chyba wiem, co się zaraz stanie. Czeka nas pojedynek. Nie ma mowy, żebym przegrała. Bądź tego pewna, Mila. A masz! Aj! Świetny strzał! Dobranoc, Lili. Wygrałam, hurra! Nie tak szybko, zbyt wcześnie się cieszysz, Mila. Ta walka się jeszcze nie skończyła. Do ataku! Z przyjemnością i niech wygra najsilniejsza. A masz! Daj spokój, Lili. Na pewno mnie nie pokonasz.
Szykuj się! Aj! Co za pech! Pomocy! Wygrałam! Nie mogę w to uwierzyć! Oto twoja nagroda. Moja nagroda? Dawaj mi ją szybko. Teraz mogę wreszcie kupić tę sukienkę. Hmm? Tu są pieniądze, proszę. Chwileczkę. Proszę. Bardzo dobrze na tobie wygląda. Pasuje idealnie. Całe życie marzyłam o takiej kiecce. To było naprawdę niesamowite. A nowe wyzwania są tuż za rogiem. I niech wygra najsilniejszy. Do zobaczenia ponownie na Parara.